W kwietniu zatrudnienie było niższe o ponad dwa procent, natomiast wynagrodzenia wzrosły niemal o dwa procent. O najnowszych danych podanych przez GUS będę rozmawiał z panem Grzegorzem Sielewiczem, głównym ekonomistą Coface w regionie Europy Centralnej. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy te wyniki były dla Ciebie zaskoczeniem?
W pewnym stopniu były zaskoczeniem, głównie jeżeli chodzi tutaj o dynamikę zatrudnienia. Tak jak wspomniałeś, ona zmniejszyła się w tempie ponad dwuprocentowym, dokładnie dwa przecinek jeden procent. I to są, to jest dynamika, która nie była obserwowana, ta ujemna dynamika w poprzednich nie tylko miesiącach, ale także latach. Ostatnio, kiedy mieliśmy do czynienia z redukowaniem zatrudnienia w polskich przedsiębiorstwach, to były lata dwa tysiące trzynasty. Przypomnę, że w dwa tysiące trzynastym no, mieliśmy taką dosyć ciężką sytuację niestety na rynku pracy. Stopa bezrobocia sięgała trzynastu, a nawet czternastu procent. W związku z tym była zupełnie odmienna od tego, co doświadczaliśmy na przestrzeni ostatnich lat, czy też ostatnich miesięcy, kiedy sytuacja na rynku pracy w Polsce była korzystna. Tu oczywiście, jeżeli chodzi o dynamikę zatrudnienia, z jednej strony należy na to spojrzeć pod kątem tego, jak firmy miały możliwość w ogóle zatrudniania pracowników, ponieważ to już ten słabnący trend wzrostu dynamiki zatrudnienia, jaki był w poprzednich kwartałach, był widoczny, ponieważ firmom było po prostu ciężko zapełnić wakaty. Trudny był dostęp do wolnych zasobów siły roboczej, no ale teraz już w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku mamy ewidentnie wpływ COVID dziewiętnaście na rynek pracy i dosyć szybko właśnie spadła dynamika zatrudnienia, co moim zdaniem jak na razie głównie jest spowodowane tym, że firmy wstrzymywały się z rekrutacją, mniej chętnie zatrudniały pracowników, opublikowały oferty pracy, ponieważ no, jest dosyć duża niepewność. Firmy nie wiedzą, czy popyt będzie na rynku, jak szybko gospodarka podniesie się po COVID dziewiętnaście, czy będzie druga fala wzrostu zachorowań, nie tylko w Polsce, ale oczywiście na innych rynkach, co, co byłoby kolejnym i bardzo dużym ciosem dla gospodarki. W związku z tym i też patrząc na to, na wsparcie, jakie jest udzielane, czyli tarcza antykryzysowa, tarcza finansowa, chociażby wprowadzenie rozwiązań przestoju ekonomicznego, tutaj firmy jeszcze tak bardzo nie redukują zatrudnienia, jak gdyby nie były wprowadzone te rozwiązania, można by oczekiwać.
A jakie są Twoje przewidywania na koniec roku? Dwucyfrowe bezrobocie, czy jednak nieco niższe?
Spodziewam się, że w kolejnych miesiącach niestety, nawet pomimo wprowadzonych rozwiązań wsparcia ze, ze strony rządowej, wsparcia fiskalnego, no niestety tutaj musimy oczekiwać to, że bezrobocie wzrośnie. Nie jest możliwe, że wszystkie firmy będą objęte takim wsparciem, które pozwalałoby im przetrwać Na tym samym poziomie zatrudnienia, które były wcześniej, firmy będą musiały redukować koszty, w tym także koszty właśnie pracowników i będą niestety zmuszone do zwalniania pracowników. Oczekuję, że w kolejnych miesiącach, czerwiec, lipiec, bezrobocie może sięgnąć siedem do ośmiu procent. Wszystko zależy, jak tak naprawdę będzie sytuacja kształtowała się w kolejnych miesiącach, czyli obecnie w ostatnich dniach możemy mówić o pewnym luzowaniu obostrzeń związanych z COVID dziewiętnaście, tym tak zwanym lockdownem. No i właśnie, jeżeli Polacy będą chętniej ruszać do sklepów, chętniej będą robić zakupy, nie będą się bali tego, że sytuacja na rynku pracy się pogorszy, to i oczywiście firmy będą chętne do utrzymywania poziomu zatrudnienia, a nawet jego zwiększania. No to jest niestety taki scenariusz bazowy, który jest trochę scenariuszem optymistycznym. Musimy także zakładać scenariusz, scenariusz ryzykowny, czyli druga fala uderzenia COVID dziewiętnaście, która może nie jest tak prawdopodobna bardzo w miesiącach letnich, ale z tym, z tego, wnioskując z tego, co ostrzeg-, o czym ostrzegają nas epidemiolodzy, jest dosyć możliwa w, na jesieni tego roku. No i tutaj już bym się spodziewał, że bezrobocie znacznie wzrośnie, dwucyfrowy poziom bezrobocia w Polsce to ten, który w takiej sytuacji z pewnością byśmy doświadczyli.
Nie wiem, czy dobrze interpretuję to, co mówiłeś, bo oceniałbym, że tak, prawdopodobnie jeżeli chodzi o bezrobocie, największą dynamikę jego wzrostu pokażą dane za maj, potem ta dynamika będzie narastać, ale ona już będzie słabsza, tak?
Zgodnie z naszymi oczekiwaniami w te najbliższe miesiące pokażą wzrost stopy bezrobocia i to będzie nie tylko maj, ale także w czerwcu, lipcu. Mimo że zazwyczaj przyzwyczailiśmy się, że w poprzednich latach ze względu na takie efekty cykliczne stopa bezrobocia spadała, to, no to niestety będziemy tutaj do czynienia mieli z jej wzrostem do poziomu osiem do dziewięciu procent właśnie w tych wspomnianych przeze mnie miesiącach. Oczekujemy, że stopa bezrobocia w Polsce średniorocznie w dwa tysiące dwudziestym roku sięgnie poziomu około siedem do ośmiu procent. No oczywiście tutaj to, ta, ta prognoza jest obarczona dosyć dużym ryzykiem i niestety ryzykiem zwiększenia stopy bezrobocia. Wszystko zależy od tego, czy będziemy mieli do czynienia z drugą falą uderzenia COVID dziewiętnaście. Tym samym firmy mogą już tak bardzo nie korzystać z tych rozwiązań fiskalnych, rozwiązań na, na dłuższą metę i większa skala redukcji zatrudnienia będzie tutaj niestety konieczna.
Tu jeszcze mówiąc o tych danych, które ukazały się, które opublikował Główny Urząd Statystyczny, oczywiście takie dosyć istotne informacje płyną z dynamiki wynagrodzeń, ponieważ tu podobnie jak przy zmianie zatrudnienia, dynamika wynagrodzeń sięgnęła podobnego poziomu, najniższego poziomu, jaki był od dwa tysiące trzynastego roku. Czyli na pierwszy rzut oka ona jest dodatnia, to, to dobrze, że utrzymała się na tym poziomie. Przypomnę, wzrost jeden i dziewięć procent rok do roku, ale wcześniej, wcześniejsze lata, dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty, także to dynamika wzrostu wynagrodzeń o, o sześć, a nawet siedem procent wzrostu rok do roku.
Ponad siedem, tak, siedem przecinek dwa trzy.
W związku z tym był to, był to dosyć istotny wzrost i on dosyć szybko został zahamowany. No oczywiście patrząc na to tak w ujęciu nominalnym, średnie wynagrodzenie w Polsce w kwietniu wyniosło pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt pięć złotych brutto. Nadal jest to dosyć duży poziom, także to, to nie jest szybki. No ale jednak oczekujemy tego, że właśnie dynamika wynagrodzeń już nie będzie tak silna, ona raczej przejdzie w te, te terytoria ujemne. No i
No właśnie, chciałem cię zapytać, czy, czy wynagrodzenia będą spadać?
wynagrodzenia zgodnie z naszymi oczekiwaniami będą spadały. Tu, tu oczywiście trochę paradoksalnie firmy, niektóre firmy nadal będą musiały liczyć się z tym, że trudno im będzie znaleźć pracowników, ale to już nie będzie taki efekt, jak, jak był poprzednio, w takiej skali, jak on był poprzednio. Wcześniej wielokrotnie zostało, było to powtarzane, że mamy do czynienia z rynkiem pracownika w Polsce. No niestety COVID dziewiętnaście powoduje, że ten rynek pracownika dosyć szybko przestał, no może nie tyle istnieć, co został na pewien czas wygaszony. I no jest to tutaj dosyć duża niepewność odnośnie tego, co będzie w kolejnych miesiącach, zwłaszcza w drugiej połowie tego roku.
O najnowszych wskaźnikach podanych przez GUS dotyczących bezrobocia i wzrostu wynagrodzeń rozmawiałem z panem Grzegorzem Sielewiczem, głównym ekonomistą Coface w regionie Europy Centralnej. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.